Dzień dobry. W dzisiejszym odcinku chciałbym Państwu opowiedzieć o samochodzie w takiej ciekawej wersji, bo jest to wersja R-Design, bardziej e, taka dynamiczna, bardziej mm, sportowo narysowana. E, zaczynamy od przodu. E, już widzimy tutaj różnicę w zderzaku, jest bardziej taki napompowany, bardziej agresywny. E, grill też jest oznaczony właśnie logiem R-Design. E, Jest wykonany z aluminium, tak? Nie jest chromowany, tylko właśnie aluminiowy. Ma takie bardziej dynamiczne spojrzenie. Ciemne lampy, ciemne wloty, tak bardziej agresywnie zarysowują przód. Przechodząc z boku mamy troszeczkę inne koła, bardziej dynamiczne. W zasadzie już wyglądają, jakby się kręciły, także samochód stoi, a już pędzi. Wersja R-Design też wyróżnia się tym, że ma aluminiowe osłony lusterek i dodatkowo też ramki wokół też aluminiowe. W środku wyróżnia się sportowymi fotelami obszytymi tapicerką z alkantary, plus dodatkowo piękne szycie białą nicią, dodatkowo takie lamele też zrobione z białego materiału, aluminiowe pedały, inne wykończenie deski rozdzielczej, dziurkowana kierownica, skóra inaczej troszeczkę leży w rękach, też obszyta białą nicią. Tak naprawdę tylko w tej wersji możemy mieć takie wyposażenie. Limitowana seria R-Design. Z tyłu też wyróżnia się tym, że ma taki agresywny dyfuzor, dwie rury. Mamy możliwość oczywiście konfiguracji od silnika nawet podstawowego, bo niektórzy chcą mieć wersję po prostu R-Design, ale może być na przykład bardzo oszczędny silnik, tak? Na przykład silnik jeden sześć turbo, czy to benzyna, czy diesel, ale może być nawet dwieście czterdzieści pięć koni napędzany na przednią oś, na przykład z automatem ośmiobiegowym, który bardzo polecam. Może też być silnik sto dziewięćdziesięciokonny diesel, również z automatem ośmiobiegowym, jak i wiele innych jednostek. Natomiast takie dwie topowe jednostki to jest właśnie benzyna dwieście czterdzieści pięć koni i diesel sto dziewięćdziesiąt koni. W tym przypadku akurat mamy wersję taką pośrednią, która pozwala przyspieszyć tej V czterdzieści do stu na godzinę w granicach ośmiu sekund. I to jest taki silnik w zasadzie podstawowy, jeden sześć turbo, sto pięćdziesiąt koni benzynowy. Także w zasadzie tyle. Zapraszam, możemy sobie skonfigurować swój. Jest akurat do wersji R-Design mamy przypisane głównie kolory czerwony, biały. Jest również kolor taki typowy dla Volvo, w tej chwili charakterystyczny, też kojarzący się z takim tunerem, z Polestarem, tak zwany Rebel Blue. Jest to ciekawy kolor, ja tak szybciutko pokażę.
O, jest to taki kolor. W samochodzie e, właśnie w wersji R-Design wygląda bardzo agresywnie i charakterystycznie dla Volvo. E, Także zapraszam serdecznie, można sobie oczywiście skonfigurować swoją wersję. Nie, nie jest tylko na przykład tapicerka z alkantarą, może być też tapicerka całkowicie skórzana, jeśli ktoś woli. Natomiast tapicerka z alkantary lepiej trzyma w zakrętach, jeśli mamy takie troszeczkę wyczucie sportowe, e, wyścigowe, to gdzieś tam te zakręty nas pociągają i e, zawsze lepiej trzymają fotele z, właśnie z tapicerką z alkantary. Także dziękuję bardzo, do zobaczenia.